Powiedziałem właśnie żonie, że chyba to wszystko zostawię i, i może czas skupić na czymś innym i skoncentrować, coś, coś innego po prostu robić. I wtedy żona była pierwszą osobą, która do mnie podeszła właśnie i powiedziała, że za dużo już to wszystko wsadziłem, za dużo nas to wszystko kosztowało, yy, przede wszystkim rozłąki, czasu i, i, i za dużo w tym poświęciliśmy po prostu na całym świecie i nie mogę teraz się poddać, muszę zasuwać. Także to była taka jakaś pierwsza osoba, która mocno na mnie bardzo wpłynęła. Koniec końców okazało się na tym, stało się tak, że tydzień później wystartowałem na kolejnym meetingu Diamentowej Ligi, zrobiłem kolejny swój rekord życiowy, także jak widać, to wsparcie żony, wsparcie najbliższych, wsparcie rodziny jest dla nas bardzo ważne, sportowców.